Witam wszystkich widzów kanału Tajemity. Dzisiejszy film jest próbą analizy i przedstawienia wam, drodzy widzowie, raportu Eleny Danaan na temat wojen, jakie jej zdaniem odbywają się na Marsie. trzydziestego kwietnia Elena Danaan była zawodowa archeolog, której twierdzenia o kontaktach z istotami pozaziemskimi z Galaktycznej Federacji Światów zyskały szerokie zainteresowanie, przedstawiła bombowy wręcz raport o trwającej serii nalotów wojskowych na Marsa, których celem jest zniszczenie przez sojusz pozaziemskich baz rywala. Chodzi dokładnie o marsjańskie bazy Imperium Drakonów oraz baz kolektywu Oriona. Te pozaziemskie bazy, jak twierdzi Elena Danaan, zostały stworzone, aby stłumić rdzenną populację Marsa, zarządzając operacjami ludzkich kolonistów związanych z niemiecką grupą uciekinierów z Ziemi zwaną Ciemną Flotą, alias Nacht Waffen, i nadzorować główne ziemskie korporacje, które przeniosły się na Marsa. Według Eleny Federacja Galaktyczna zaczęła pomagać w wyzwoleniu Marsa spod wpływu Drakonian i Orionidów, wspierając rdzennych Marsjan zaopatrzeniem, bronią i informacjami taktycznymi. Federacja wspiera również lokalny ruch oporu, który istnieje w ludzkich koloniach założonych na Marsie. Zapewniając wsparcie logistyczne i taktyczne lokalnym siłom oporu, Federacja Galaktyczna używa swoich zaawansowanych technologii do obezwładniania istot pozaziemskich z Oriona i gadów, umożliwiając w ten sposób marsjańskiemu oporowi atak na ich pozaziemskich władców i ludzkich sługusów. Trzeba przyznać, że raport Eleny Danaan jest co najmniej szokujący, ale jednak coś w nim jest, gdyż sama Elena jest pomijana w mediach, które są odnogami gigantycznych wręcz koncernów zarządzających światową gospodarką. Aby lepiej zrozumieć raporty Eleny, zapewne pomocne dla widzów tajemitów będzie przedstawienie krótkiego zarysu Marsa i jego najnowszej historii pod kątem tajnej kolonizacji przez ludzi i historycznego oporu rdzennej ludności Marsa. Tak więc, jak mówią kontaktowcy i badacze teorii spiskowych, kolonizacja Marsa rozpoczęła się w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku, kiedy to sojusz Drakonian i Oriona pomógł zbuntowanej kolonii niemieckiej, która założyła bazy na Antarktydzie i Księżycu, założyć pierwsze niemieckie bazy na Marsie, używając zaawansowanych latających spodków Haunebu, które początkowo tworzyły ciemną flotę.
W wyniku porozumień między administracją Eisenhowera a niemiecką kolonią antarktyczną należącą już do czwartej Rzeszy Niemieckiej, bazy ciemnej floty na Marsie zostały znacznie rozbudowane. Co najważniejsze, wojsko U S A dostarczyło ciemnej flocie broń nuklearną, która została użyta przeciwko rdzennej ludności Marsa, obejmującej miejscowych reptilian, insektoidów i inne mniej rozwinięte gatunki, które oparły się ekspansji kolonialnej Niemiec oraz najazdom drakonów i orionidów. Wraz ze słynnym drenażem mózgów z lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych rozpoczętym pod przykrywką amerykańskiego programu Apollo, obecność ciemnej floty na Marsie znacznie wzrosła. Miliony ludzi, z których wielu zostało zabranych z Ziemi pod fałszywym pretekstem, rozszerzyły niemieckie kolonie i utworzyły nowe we współpracy z głównymi ziemskimi korporacjami. Te nowe kolonie prowadzone przez korporacje zostały nazwane międzyplanetarnym konglomeratem korporacyjnym i są zarządzane przez Superboard, składający się z emerytowanych lub służących dyrektorów generalnych dużych korporacji. Program relokacji na Marsa został najwyraźniej znacznie przyspieszony w ciągu ostatnich kilku miesięcy, ponieważ Deep State jest na skraju poważnego upadku na Ziemi. Doprowadziło to do masowego eksodusu skompromitowanych urzędników, tak bynajmniej twierdziły media zajmujące się teoriami spiskowymi, które komentowały informacje Eleny Danaan. Za pomocą przymierza Drakonian i Orionidów kolonie na Marsie stały się tak zaawansowane technologicznie, że ostatecznie handlowały nawet z dziewięciuset pozaziemskimi cywilizacjami. Kolonie na Marsie wyposażyły siły najemników rekrutowanych ze wszystkich głównych krajów na Ziemi, aby dołączyły do ciemnej floty na różne okresy służby. Napływ personelu, sprzętu i zasobów umożliwił ciemnej flocie znaczne rozszerzenie jej operacji. Wkrótce Ciemna Flota miała kilka potężnych flot statków kosmicznych z dobrze uzbrojonymi żołnierzami, które mogły walczyć u boku lub w imieniu istot pozaziemskich, reptilian i orionidów w międzygwiezdnych wojnach, które miały charakter podboju innych planet. Oznaczało to, że większość sił operacyjnych Ciemnej Floty w dowolnym momencie znajdowałaby się poza naszym Układem Słonecznym. To krótkie tło zapewnia kontekst niezbędny do lepszego zrozumienia oszałamiającego wręcz raportu Eleny Danaan. Z czym mamy do czynienia w raporcie Eleny Danaan? Otóż, jak w nim czytamy? trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku raport dotyczący sytuacji na Marsie przekazany przez komandora Tora Hana Erydona z Galaktycznej Federacji Światów.
Najazdy Federacji Galaktycznej są kontynuowane przez serię najazdów Marsa na obiekty reptilian. Marsjański ruch oporu został uzbrojony, wzmocniony i wspierany przez Federację, a oni walczą z okupantami reptilian i wszystkimi ich sojusznikami, a wśród ich sojuszników jest również placówka Ciemnej Floty na Marsie, ale nie tylko. Są też ziemskie siły zbrojne należące do korporacji ziemskich. Na Marsie jest wiele korporacji, które szukały tam schronienia. Znają datę uderzenia w Ziemię asteroidu oraz możliwość eskalacji konfliktów, które narastają i dążą do wybuchu wojny jądrowej. Sojusz zaczynał zdobywać wsparcie korporacji dzięki ich całej pracy w wojskowym podziemiu. Więc teraz to, co dzieje się na Marsie, wciąż absorbuje Federację Galaktyczną. Elena wskazuje tutaj, że Federacja Galaktyczna pomaga marsjańskiemu ruchowi oporu składającemu się z ludzi, lokalnych reptilian i innych rdzennych grup. Stanęli oni przeciwko drakoreptilianom prowadzonym przez Ciakachrów i ich partnerom z Oriona i Ciemnej Floty. Ważne jest, aby pamiętać, że w walce biorą udział dwie grupy reptilian po obu stronach konfliktu, tak jak ludzie walczą po obu stronach. Tam ścierają się dwie idee oparte na sposobie egzystencji w kosmosie. Dalej czytamy w raporcie. Chodzi o to, że Federacja pracuje nad izolacją, a następnie kroczenie kawałek po kawałku w strategii bitwy. Federacja Galaktyczna nie jest w stanie stawić czoła w pełnym starciu, używając do tego kompletnej całej swojej floty. Imperium Ciakachrów i Grupa Oriona są znacznie od nich silniejsi i bardziej zaawansowani technologicznie. Dlatego Federacja Galaktyczna stosuje wyrafinowaną strategię walki. Co ważne, Elena Danaan wskazuje tutaj, że jeśli chodzi o ogólną liczbę kosmicznych grup bojowych i personelu, przymierze Drakonian i Orionidów jest znacznie lepsze, co zmusza w ten sposób Federację Galaktyczną do użycia działań partyzanckich i tajnych operacji dywersyjnych, aby osiągnąć swoje cele. Dobrze ilustruje to strategia Federacji polegająca na pomaganiu lokalnym grupom ruchu oporu na Marsie i obezwładnianiu personelu Drakonian i Oriona na różne sposoby. Zaskakujące potwierdzenie informacji Eleny Danaan na temat odpowiednich rozmiarów Federacji i ich przeciwników Drakonian Orionidów pochodzi z niedawnej sesji zdalnego podglądu przeprowadzonej przez Instytut Farsight. W sesjach zdalni widzowie zauważyli, że Galaktyczna Federacja Światów, mówiąc liczbowo, nie dorównuje ich przeciwnikom Drakoreptilianom i Orionidom. Ukrywanie się i tajne operacje są zatem podstawą tego, jak Federacja radzi sobie z wrogą sytuacją planetarną, taką jak ta na Ziemi i Marsie.
Raport Eleny Danaan mówi dalej. Nie zawsze jestem upoważniona do powiedzenia tego, co wiem od Thorahana, ale mogę to przekazać. Otóż zmusili wszystkie elity i szefów ziemskich złych sił zbrojnych do opuszczenia planety. Oni tego nie chcieli, a wszystkie ciemne elity właśnie zdobywały posłuch. W końcu większość z nich przeniosła się na Marsa. Szefowie korporacji, a także korporacje, które posiadają satelity na orbicie Ziemi, które pod pretekstem zwiększenia zasięgu przesyłu danych będą aktywowane do pracy z mikrochipowaniem populacji, też częściowo już są na Marsie. Zdolność tych satelit wykracza poza to, ale nie mówimy dzisiaj o tym. Tutaj Elena Danaan donosi o eksodusie na Marsie z powodu zneutralizowania przez Federację Galaktyczną wszelkich prób podsycenia wojny domowej w U S A, poważnych wydarzeń pod fałszywą flagą i trzeciej wojny światowej. Oznacza to, że program Deep State na Ziemi upada, a elity nie chcą tu pozostać, aby stanąć przed wymiarem sprawiedliwości za swoje liczne zbrodnie. Elena Danaan dalej kontynuuje swój raport. To, co dzieje się na Marsie, polega na tym, że reptilianie panikują. Proszą o pomoc ciemną flotę. Wszyscy są od siebie odcięci. Ciemna flota została zmiażdżona przez Federację, ale mimo to wciąż tam jest, bardzo zniszczona, ale potrafi kąsać. W tym układzie słonecznym doszło do wielu ataków i walk na posterunki ciemnej floty, więc nie są już w stanie pomóc reptilianom w walce z Federacją. Wycofali się. Mówią stanowczo nie. Tak więc umowa w przeszłości z reptilianami o wzajemnej pomocy, cóż, już nie działa. Skutek jest taki, że reptilianie odwracają swoją uwagę, próbując skontaktować się z ciemną flotą, która jest poza Układem Słonecznym, a zwłaszcza z jej oddziałami stacjonującymi w układzie Aldebaran. Mamy doniesienia o dezercjach w ciemnej flocie, która stacjonuje w naszym Układzie Słonecznym z powodu ogólnosystemowej kwarantanny, utworzenia sojuszu tajnego programu kosmicznego i sojuszu Ziemi, jak po raz pierwszy poinformował Corey Goode. Drakonianie, Orionidowie i Ciemna Flota zostali odcięci od swoich głównych zasobów. Najwyraźniej Ciemna Flota nie ma obecnie wystarczających zasobów, aby pomóc swoim władcom Drakoreptilianom. Następnie w raporcie Elena Danaan ujawnia kilka ważnych informacji o tym, jak strategia Federacji Galaktycznej polegająca na generowaniu wysokich częstotliwości neutralizuje opozycję. Jak mówi, to, co robi również Federacja Galaktyczna, to nadawanie bardzo wysokich częstotliwości na Marsie, tak jak to robią na Ziemi. Telefony to pretekst do rozbudowy sieci inwigilizacji i podniesienia częstotliwości. A co się stanie, gdy podniesiesz częstotliwość i zaczniesz bombardować ludzi wysoką częstotliwością? Cały Układ Słoneczny jest na celowniku wysokich częstotliwości. Tak więc reptilianie są odrętwiali i tracą trochę swojej agresywności, co jeszcze bardziej ich irytuje.
Deep State bezskutecznie próbuje blokować na Ziemi smugi chemiczne, szczepionki z modyfikacją genetyczną i medialne transmisje. Personel Draco i Oriona na Marsie staje się przez to coraz bardziej pasywny i przebudzony. Doprowadziło to do tego, że opór Marsa stał się bardziej skuteczny, replikując w ten sposób ostatnie wydarzenia na Ziemi. W rezultacie przywódcy Ciakachrów i Orionidów stają się zdesperowani i sfrustrowani. Następnie Elena Danaan wyjaśnia w raporcie związek z Radą Andromedy. Wróg przypuszcza ataki na Federację, ale najbardziej irytuje ich Rada Andromedy, ponieważ Rada Andromedy przewidziała wszystkie wydarzenia już dawno temu. To dzięki Radzie Andromedy walczymy z pomocą Federacji i jest to absolutnie cudowne. Widać wyraźnie, że wygrywamy. Tutaj Elena Danaan powtarza to, co powiedziano Aleksowi Collierowi na początku lat dziewięćdziesiątych, że Rada Andromedy przewidziała, że Ziemia, Księżyc i Mars będą nasieniem galaktycznej tyranii, która pojawi się w przyszłości. Rada Andromedy zwróciła na to uwagę Federacji Galaktycznej, która następnie zaczęła interweniować w sprawy Ziemi. Oznacza to, że to, czego jesteśmy świadkami w tej chwili na Marsie, Księżycu i Ziemi, jest częścią wojny tymczasowej, w której Federacja Galaktyczna i Rada Andromedy walczą z Imperium Draconian i ich partnerami z Oriona. Podczas gdy sojusz Draco i Oriona dysponuje potężną siłą ognia i personelem, Federacja Galaktyczna i Rada Andromedy mają lepszą inteligencję i tajne operacje. Wiedza o tym jest kluczowa, ponieważ śledzi wiele z tego, co obecnie dzieje się z ustanowieniem niemieckiej separatystycznej kolonii na Antarktydzie już jako punktu zalążkowego tej wojny czasowej. Następnie Elena Danaan wyjaśnia, co dzieje się z ludzkimi koloniami na Marsie zaangażowanymi w obecne walki. Federacja Galaktyczna nie mogła wcześniej zaatakować, ponieważ czekała, aż wszystkie elity będą na Marsie. Teraz Mars jest atakowany, to niestety są straszne walki na powierzchni. Współczuję ludziom Ziemi, tamtejszej kolonii. Myślą, że są odcięci od Ziemi, ale Federacja w tej operacji robi wszystko, co w jej mocy, aby uratować tych ludzi. Federacja nie stosuje tutaj polityki eksterminacji. Najpierw pytają, czy chcą się poddać, czy też chcą zostać ewakuowani. Jeśli odmówią, dochodzi do starć. Należy podkreślić, że walki prowadzą lokalne siły oporu Marsa, a nie Federacja Galaktyczna. Jak pisze w raporcie, istnieje też duże prawdopodobieństwo, że niedawny wzrost liczby trzęsień Ziemi na Marsie, które są monitorowane przez NASA, miały związek z nalotami na Marsa. Dwa największe trzęsienia Ziemi miały miejsce pod koniec marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w rejonie Cerebus Fossa. Thor Przekazał informację Ellen o związku między nalotami a trzęsieniami Ziemi. Jak mówił. Torhan szybko odpowiedział, że wszystkie działania podziemne są wykonywane przez marsjański lokalny ruch oporu, a nie przez Galaktyczną Federację. Powiedział, że istnieją istoty endemiczne dla Marsa, które są w stanie zakopać się w ziemi i są dość potężne. Istoty te nie są bardzo rozwinięte w świadomości, trochę jak duże zwierzęta, ale są wykorzystywane przez lokalny ruch oporu gadów do atakowania podziemnych obiektów wroga. Torhan stwierdził w raporcie, że dzieje się to od czterech lat, ze wzrostem aktywności od dwóch lat, dosyć regularnie i często w tych samych miejscach. Federacja Galaktyczna dostarcza im broń. Działają wspólnie, choć marsjański ruch oporu lubi czasem decydować za siebie. Działania Federacji Galaktycznej nie są na Marsie, ale pod nim. Nadają również wysokie częstotliwości, aby otępić wroga, więc tak potwierdził, że te trzęsienia Ziemi są wynikiem regularnych i potwierdzających się ataków lokalnego podziemnego ruchu oporu. Jest to bardzo odkrywcze, ponieważ potwierdza, że strategia Federacji Galaktycznej polegająca na pomaganiu planetom w przebudzeniu i przeciwstawieniu się uciskowi sojuszu Draconian Orion jest dozwolona na podstawie uniwersalnych zasad zaangażowania. Kluczową częścią tej strategii wyzwolenia jest pomoc populacji planety w podniesieniu poziomu częstotliwości, jak wyjaśnia Elena Danaan w swoim raporcie. Federacja Galaktyczna, Rada Pięciu, Rada Andromedy bombardują cały system z dużą częstotliwością. Musimy więc wykonywać naszą pracę, a także zwiększać naszą częstotliwość. Tylko w ten sposób możemy być odporni na kontrolę umysłu przez reptilian i szaraków, a także być od nich silniejsi. Nawiasem mówiąc, jesteśmy o wiele potężniejsi niż nam się wydaje i to jest fakt. My też jesteśmy silni. Mamy taki potencjał, że wszyscy kosmici, którzy pracują wokół nas, wiedzą o tym i wiedzą, że pewnego dnia będziemy nawet w stanie ich uczyć, ponieważ potencjał, który my mamy, jest absolutnie zdumiewający. Jesteśmy jak członkowie rodziny królewskiej, coś w tym rodzaju, więc nie traćmy nadziei. Elena stwierdza tutaj coś, co zostało wcześniej ujawnione przez Alexa Colliera, któremu Rada Andromedy powiedziała, że ludzkość składa się z genetyki dwudziestu dwóch cywilizacji pozaziemskich. Dwie dekady później Corey Goode niezależnie potwierdził, że w ciągu ostatnich pięciuset tysięcy lat przeprowadzono dwadzieścia dwa eksperymenty genetyczne między czterdziestoma a sześćdziesięcioma grupami obcych. Elena Danaan kończy swój raport wyjaśniając, że wydarzenia na Ziemi mają wielkie znaczenie galaktyczne. Jak mówi, to będzie coraz bardziej zagmatwane, ale wszyscy znamy pracę naszych sojuszników, Galaktycznej Federacji Światów i to przywilej żyć w tych czasach.
Zdecydowaliśmy się być teraz tutaj i od naszych działań zależy los nie tylko wszystkich gatunków, ale całej galaktyki, ponieważ ziarna ciemności są niszczone w tej właśnie chwili. A więc to jest to, a Torhan poprosił mnie, abym przekazała, że ci, którzy go znają, nie powinni martwić się o niego. Prowadził pierwsze naloty ze swoimi współpracownikami, oficerami, ale teraz zostaje na stacji i wykonuje pracę, w której jest najlepszy po tym, jak był pilotem. Teraz zajmuje się organizowaniem misji. To jest jego nowa praca. Ma powierzone również zadanie opieki nade mną, ponieważ jestem ważna, jak twierdzi Rada. Mam dostarczać aktualności i pomagać pewnym ludziom. Kochamy was wszystkich i jesteśmy z was bardzo dumni. Nie jesteście sami. Podnieście swoją częstotliwość, odrzucając strach, odrzucając manipulację, odrzucając konkluzję, a zobaczycie, czy ufacie. Wiedzcie, że wszystko będzie dobrze. Walcz razem z prawdą, walcz z miłością, walcz spokojem. Ostatnia uwaga Eleny na temat roli, jaką odgrywa w przekazywaniu informacji od Torhana, jest niezwykle ważna. Poprzez Torhana i inne kontakty Galaktycznej Federacji jest kanałem dla raportów wywiadowczych w czasie rzeczywistym z Galaktycznej Federacji Światów. Nie można nie docenić, jak ważne jest, aby społeczność pełnego ujawnienia otrzymywała raporty wywiadowcze w czasie rzeczywistym od Federacji Galaktycznej, ponieważ rządy, media głównego nurtu ani Deep State nie powiedzą nam prawdy. Ani białe kapelusze ze społeczności wywiadu wojskowego nigdy nie ujawnią całej prawdy o tym, co dzieje się w sprawach egzopolitycznych, ponieważ mają własne programy. W najlepszym razie tacy jak profesor Chaim Eshed, założyciel izraelskiego programu kosmicznego, potwierdzą to w nieformalny sposób. Potwierdzą istnienie Federacji Galaktycznej i jej współpracę z różnymi rządami oraz istnienie wspólnych amerykańskich baz pozaziemskich na Marsie. Wszystko, ale w nieformalny sposób. Te rewelacje są dokonywane w swobodny sposób, który zachowuje wiarygodną możliwość zaprzeczenia i to bez ujawniania zbyt wielu szczegółów. Na tyle, na ile udało się ocenić na podstawie egzopolitycznych dochodzeń i badań informacje Eleny Danaan, można stwierdzić, że przekazy są spójne i zgodne z rewelacjami wielu innych wtajemniczonych, którzy działają w sekcji Tajne Programy Kosmiczne. Niedawno Farsight Institute opublikował własne ustalenia dotyczące wielu celów zdalnego widzenia, których wyniki niezależnie potwierdzają wiele rewelacji Eleny. Innym niezależnym sposobem potwierdzenia danych Eleny Danaan jest dopasowywanie lokalizacji trzęsień ziemi z miejscami, w których lokalne siły oporu Marsa dokonały nalotu na bazy sojuszu Ciakhari Orionidów, korporacji Ciemnej Floty na Marsie.
Gdy więcej danych naukowych na temat trzęsień Marsa stanie się publicznie dostępnych, możliwe będzie potwierdzenie informacji Eleny dla ogółu. Podsumowując, można być bardzo przekonanym o wiarygodności i dokładności informacji Eleny Danaan, gdyż jak dotąd jest to potężne i jedyne objawienie planetarnej wojny wyzwoleńczej toczącej się obecnie na Marsie, która jest wspierana w różnym stopniu przez wiele niezależnych źródeł.